Od razu kupię im też.
Nie, ja mam tam w lodówce, tylko to musi leżeć w lodówce, oni to lubią.
A co to jest?
Takie batoniki.
Aha, te tam. No właśnie, bo oni mają tyle tych słodyczy tam może.
No, to nie ma co, ciasto będzie, jak będą chcieli, to ciasta kawałek. Maksymek to cały szuka w szufladzie, w lodówce.
Witam wszystkie dziewczyny. Dzisiaj jest Dzień Kobiet, więc ja wam życzę wszystkiego najlepszego, zdrowia, szczęścia, pomyślności i oczywiście pieniędzy. I żeby was w końcu zabrał na tą wycieczkę statkiem, żebyśmy se popłynęli po prostu w tą siną złoto-brązową i jeszcze lepszą, nawet wiele więcej tam jest jeszcze dalej. No co, to tyle z tytułem wstępu, nawet jeszcze więcej oczywiście. No i do dzieła. I jeszcze raz wszystkiego najlepszego. Woda, statki, ryby, wędkarze, piraci. No i kolejny ładny też, priorytetowy, ale też trochę taki, żeby powiedzieć, nawet szary dzionek w Świnoujściu. Tak, drodzy Państwo. Trzy, a nawet cztery, a nie trzy razy tak.
Tworzyły się armaty, proszę zobaczyć. Tutaj one są jedna, druga, koło tego żółtego oczywiście. I oczywiście kurwie łby. Udało nam się uzyskać pozwolenie, żeby wejść na statek. No, z tym pięknym tramwajem wodnym wprawdzie nie mamy szans. Ale liczy się to, że też dzisiaj jesteśmy marynarzami. Polska Flota Narodowa przyspawia mnie o wielką miłość po prostu. Polską, ale Niemcy mówią też, że i niemiecką. To muszę się do tego bezwzględnie przystosować bynajmniej. Jako przychodzi mi na myśl wspaniała i piękna, demokratyczna, yy, amerykańska chwila, kiedy to powiedzieli, że z Metalliki, że w Polsce już jest podobnie jak w Ameryce, bo też są stadiony. To było coś, to jest, to jest coś pięknego, proszę Państwa. Niesamowite.
Pączki z dziurką takie i takie. dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Diabola. My zawsze trzymamy rękę na pulsie. Nawet w dzień czeskiej flaszki. Wiele rzeczy dzieje się tu w Świnoujściu o tej godzinie, ale tym bardziej, że no, Dzień Kobiet był wczoraj i można powiedzieć, że o, wiele się też zmienia. Widać to po prostu na własne oczy. Idziemy szukać dalej. Taka prawda. Polskiej jest szczególnie ciepło. Idziemy szukać dalej. Idziemy do komandosów. Nie naciskajcie piłek. My zawsze trzymamy rękę na pulsie. Nic się absolutnie nie zmieni. pięćdziesiątego pierwszego maja. Budowali w latach i dobudowali w wyniku budowania.
My najwięcej trzymamy rękę na pulsie. O M P Uran. Piękny statek Bielik trzy. Piękny statek Bielik dwa. Trzeba przejść przez ulicę. Idziemy przez ulicę.
Chyba się pije. No i trzeba jeszcze iść dokończyć sprawę, którą zaczęliśmy na samym początku. Czyli po prostu gdzie są te wszystkie pirackie skarby? Albo może po prostu idziemy na piwo. Świnoujście jest naprawdę ładne i dostojne. Przypomina dobry paryski bulwar. Można zjeść tu dobrego kotleta schabowego i się dobrze bawić. Podobno ludzie tutaj mają dobrze. W Świnoujściu jest też lotnisko i port. Nie będziemy się z wami niańczyli. Przemilczmy wszystkie sprawy. W marcu. Kto wygrał U F C? Ja wygrałem U F C. Drodzy, kochani państwo. Jesteśmy w restauracji Albacora i piję teraz Barkę Strong. Dobre piwo, kochani. Piwo ma przejrzysty smak i dobra zupa z kalmarów. Świnoujście jest po prostu przepiękne. To wszystko. Zaszedłem na przykład do restauracji, jest wspaniale, miasto jest wspaniałe, no łazienka jest przepiękna. Wszystko po prostu kojarzy mi się z prawdziwym takim kulturowym jadłem, jedzeniem, a nie jadłem. Coś wspaniałego, robi wrażenie. Tak jak mój brzuch. Żulu. Jesteśmy świadkami schyłku kultury narodu lat osiemdziesiątych. Drodzy Państwo, idziemy szukać dalej.